Cześć! Witam Was na kanale Niezła Historia, czyli tym miejscu w internecie, które zachęca do czytania literatury historycznej, gdyż wcale nie jest ona gorsza od klasycznej beletrystyki, a ma nad nią tę przewagę, że przedstawione w niej wydarzenia zdarzyły się naprawdę. Dziś mam dla Was materiał szczególny, materiał niespodziankę. Będzie to kolejny tag książkowy, czyli film, w którym będę odpowiadać na pytania związane z książkami. Tym razem będzie to film pod tytułem Unpopular Opinions Tag, czyli nagranie, w którym będę mówić o rzeczach, które mnie się podobają, a innym nie, lub które innym się podobają, a mnie nie. Ten materiał powstaje przede wszystkim z inicjatywy Moniki z kanału Monia to Czyta, która w swoim nagraniu na ten temat nominowała mnie do wykonania tego zadania. Także, droga Moniko, bardzo dziękuję Ci za tę nominację. Przyjmuję Twoje wyzwanie i niniejszym ja również biorę się za przygotowanie takiego materiału. Tutaj mam sobie na kartce spisane pytania, na które właśnie zaczynam odpowiadać. Także, pytanie pierwsze. Popularna książka lub serial, której nie lubisz? Na to pytanie odpowiedź ci, którzy śledzą mój kanał, dobrze znają. Jest książka, która ludziom potrafi się podobać, a na mnie zrobiła bardzo złe wrażenie. Jest to powieść autorstwa Janusza Szymanowskiego pod tytułem Czterej pancerni i pies. Tę książkę przeczytałem, chcąc porównać ją z książką historyczną, z książką popularną naukową, z pracą autorstwa Kacpra Śledzińskiego pod tytułem Tankiści. I niestety ta książka wybitnie mnie nie podeszła. Zresztą odsyłam Was do mojego nagrania na ten temat. Bohaterowie byli bardzo miałcy i niewyraziści. W ogóle nie leżało mi to, że ta książka tak naprawdę miała bohatera zbiorowego, którym była załoga czołgu Rudy. I czytanie tej książki to była dla mnie tak naprawdę droga przez mękę. Dam wam bardzo ciekawe porównanie. Czterech pancernych i psa czytałem 2 lata temu, bodajże w czerwcu. Wersja, którą ja miałem, liczyła jakieś 890 stron i na przeczytanie tej książki potrzebowałem 3 tygodni. Natomiast 2 miesiące później, w sierpniu, czytałem pożyczoną od szwagra książkę pod tytułem Księga wszystkich dokonań Sherlocka Holmesa. Była to jedna wielka pozycja, w której wydawnictwo postanowiło zmieścić 5 zbiorów opowiadań i 4 powieści o przygodach Sherlocka Holmesa autorstwa Sir Conana Doyle'a. W tym były m.in. tak słynne powieści jak Znak Czterech czy Pies Baskervillów. I tamta pozycja liczyła 1120 stron, a na jej przeczytanie potrzebowałem zaledwie 2 tygodnie. Także różnica jest widoczna gołym okiem. Mnie Czterej pancerni i pies nie podeszli, aczkolwiek tutaj powiem Wam coś, co może się wydawać dziwne, ponieważ uważam, że mimo wszystko Czterej pancerni i pies powinni być lekturą szkolną.
Teraz dlaczego? To jest książka typowo młodzieżowa, to jest książka, która opowiada o przygodach tej załogi czołgu Rudy. To jest opowieść, która opowiada o niezwykłej przyjaźni łączącej członków załogi tego czołgu, zwłaszcza że wszyscy czterej pochodzili tak naprawdę z czterech różnych środowisk, bo przyjrzyjmy się, kogo tam mieliśmy. Był Grzesiek, czyli Grigori Saakaszwili, kierowca z Gruzji. Był Gustlik, czyli Ślązak, który został siłą wcielony do Wehrmachtu, z którego potem uciekł po to, żeby walczyć przeciwko Niemcom. I tutaj powołam się na bardzo ciekawy kazus. Pamiętacie dziadka z Wehrmachtu? Józefa Tuska, który też został zarejestrowany w Wehrmachcie, a niedługo potem walczył przeciwko Niemcom? Dokładnie taka sama sytuacja była z Gustlikiem, który też jako Ślązak, a wtedy większość Śląska z Wrocławiem należała do Imperium Niemieckiego, został siłą wcielony do armii niemieckiej, przeciwko której potem walczył. Ale wracając do załogi. Pierwotnym dowódcą czołgu był Olgierd Jarosz, czyli miał polskie pochodzenie, ale on już się urodził na zesłaniu, czyli można było go z czystym sumieniem nazwać popem, czyli pełniącym obowiązki Polaka. Plus oczywiście bożyszcze nastolatek Janek Kos, który był synem Polaka walczącego na Westerplatte, czyli akurat ojciec Janka Kosa był bardzo wtedy poprawny politycznie, ponieważ walczył w II wojnie światowej, ale on walczył tylko z Niemcami, więc akurat był jednym z tych dobrych. I także uważam, że Czterej Pancerni i Pies powinni być lekturą szkolną z tego względu, że oni pokazują tę historię z innej strony, pokazują tę inną narrację, żeby uczniowie, omawiając tę książkę, mogli się skonfrontować z tym, jak to kiedyś było przedstawiane, bo też nie czarujmy się, historia jest zawsze zakładnikiem polityki. Teraz, kiedy żyjemy w trzeciej Rzeczypospolitej, aczkolwiek, dobra, już na temat obecnej polityki nie będę się wypowiadać, ale żyjemy w trzeciej Rzeczypospolitej i mamy zupełnie innych bohaterów niż chociażby przed rokiem 89, gdzie tymi najważniejszymi postaciami historycznymi to byli oczywiście towarzysz Stalin, to był Bolesław Bierut, to była Wanda Wasilewska, to był Zygmunt Berling, pewnie Karol Świerczewski. Także, żeby pokazać różnicę w narracji, myślę, że warto omówić Czterech Pancernych i Psa w szkole. Dalej, pytanie drugie. Popularna książka lub serial, której wszyscy nienawidzą, a ty kochasz. Tutaj trochę trudno jest mi się wypowiedzieć, ponieważ raczej nie czytam serii książkowych, nie oglądam seriali. Aczkolwiek jeżeli miałbym sugerować się ocenami na Lubimy Czytać, to odpowiedzią na to pytanie byłoby Klątwy, Sekrety i Skandale Sławomira Kopra. Ta książka na Lubimy Czytać ma raczej słabe oceny. Z tego co pamiętam, średnie to jest chyba 6,1.
Ogólnie też komentarze na temat tej książki nie są zbyt ciekawe. Mnie ta książka się bardzo podobała, zwłaszcza że Sławomir Koper, opisując tę sytuację, wplótł w to nieco humoru. Pewne sytuacje z dzisiejszej perspektywy wydają się dość absurdalne. Poza tym Klątwy, sekrety i skandale to nie jest książka naukowa, to jest książka popularno-naukowa, bardziej oparta na ciekawostkach, która ma przede wszystkim przedstawić taki ogólny zarys historii i skłonić czytelnika do tego, żeby się tym bardziej zainteresował, żeby zajrzał do internetu lub do innych książek i sam zgłębił wiedzę na ten temat. Więc jeśli chodzi o popularną książkę lub serial, której wszyscy nienawidzą, a ty kochasz, powiedzmy, że Klątwy, sekrety i skandale Sławomira Kopra. Dalej. Trójkąt miłosny, w którym bohater lub bohaterka wybrała złą parę lub para, której nie lubisz. Odpowiedź na to pytanie będzie dość rozbudowana. Zacznę od pary. Para, której nie lubię. Tutaj odwołam się do książki, którą ostatnio czytałem. Myślę, że trudno jest lubić taką parę jak Magda i Józef Goebbelsowie. A jeżeli chodzi o trójkąt miłosny, w którym bohater lub bohaterka wybrała złą parę, to też odwołując się do tego, co ostatnio czytałem, podam dwa takie przykłady. Pierwszym są Maria Juszkiewicz, Aleksandra Szczerbińska i Józef Piłsudski. Maria bardzo kochała Józefa, to ona tak naprawdę go wylansowała, ona przedstawiła go odpowiednim ludziom. To głównie dzięki Marii Józef Piłsudski zrobił taką karierę, jaką zrobił. To dzięki Marii Juszkiewicz Józef Piłsudski jest współczesnym ojcem narodu polskiego. Można by rzec, że Józef Piłsudski w naszej historii pełni podobną rolę, jak w historii amerykańskiej pełni George Washington. No cóż, Józef Piłsudski wzorem moralności nie był, był bardzo kochliwy, nawiązywał liczne romanse i naprawdę przykro się czytało o tym, jak bardzo krzywdził Marię. Więc myślę, że pod tym względem mógł się zachować lepiej, zwłaszcza że potem też krzywdził Aleksandrę. Ale też odsyłam do Sławomira Kopra. A innym trójkątem miłosnym, o którym warto wspomnieć, to też jest trójkąt z ostatniej książki, którą czytałem, a mianowicie Magda Goebbels, Józef Goebbels i Adolf Hitler. Zarówno Magda, jak i Józef byli bardzo zafascynowani Adolfem, zresztą, tak jak mówiłem na recenzji tej książki, ze słów Józefa wynika, że Adolf był dla niego kimś w rodzaju proroka głoszącego prawdy objawione. Z jego słów wynika też, że Adolf bardzo go doceniał. A jeżeli chodzi o relacje między Goebbelsami w środku, to też było bardzo specyficzne, bo niby Goebbels pisze o tym, że kocha swoją żonę, że przykro jest mu, że ma z nią kryzys, że próbuje ten kryzys zwalczyć. Aczkolwiek tutaj odwołam się jeszcze do tego, co w pewnej prywatnej rozmowie powiedział mi pan Paweł Staszczak. To nie były sprawy osobiste, więc myślę, że mogę to przedstawić publicznie. A mianowicie Relacja między nimi wyglądała tak, że Goebbels niby kochał to swoją żonę, ale tak naprawdę był strasznym kobieciarzem. Wystarczy wspomnieć jego najsłynniejszy romans w 1938 roku z czeską aktorką z Lidą Barową. Zresztą, jeżeli spojrzycie na to, co ja mówiłem w swoim materiale dotyczącym pierwszego tomu dzienników Goebbelsa, to tam odczytywałem pewien fragment, który uznałem za interwencję Adolfa w małżeństwo Goebbelsów i to prawdopodobnie było związane z romansem Józefa z Lidą Barową. Natomiast Magda Goebbels prawdopodobnie wyszła za Józefa przede wszystkim dlatego, żeby być bliżej Adolfa. Bo jak spojrzycie na strukturę państwa niemieckiego, to był Adolf, czyli jako ten przywódca, tylko że Adolf nie był żonaty, nie miał żadnej tam kobiety, Ewa Braun była ukrywana, także Trzecie Imperium oficjalnie nie miał pierwszej damy. Jako że najbliższym przed II wojną światową współpracownikiem Adolfa był Hermann Göring, za taką pierwszą damę Trzeciego Imperium, taką celebrytkę, uchodziła żona Hermanna Göringa, czyli Emmy Göring. Aczkolwiek jednak jako taki wzór kobiety nazistki, jako takiej nieoficjalnej pierwszej damy, na to bardziej pasowała Magda Goebbels. Dalej. Popularny gatunek, po który rzadko sięgasz. Na to pytanie jest mi bardzo trudno odpowiedzieć, ponieważ jeżeli sięgam po książki historyczne, to nie sugeruję się gatunkiem, a bardziej tematyką. Po prostu sięgam po autorów, którzy piszą na tematy, które mnie interesują. A jeżeli chodzi o zwykłe powieści, to też dobierając książki, które czytam, nie kieruję się gatunkiem, ale autorem. Mam taki swój system czytania, że po prostu biorę sobie na celownik, na tapet jakiegoś autora i po prostu chcę się zapoznać z jego twórczością, tak? I pod tym względem książki czytam seriami. Tak miałem chociażby z Mojanem, z Kazuo Ishiguro, z Philipem Dickiem, ostatnio z Denisem Lehane'em. Ogólnie uważam, że nie warto zamykać się na poszczególne gatunki książkowe, bo nigdy nie wiadomo, gdzie można znaleźć coś, co ci się spodoba. Są książki, które czytałem, były to naprawdę złe książki, <laughs> które były pełne absurdu, które były po prostu komiczne, zabawne, ale mnie się podoba właśnie ze względu na te absurdy, że mnie to po prostu bawiło. Na przykładem takiej książki są chociażby Kobiety bez wstydu autorstwa Witolda Orzechowskiego. Dla mnie ta książka była naprawdę śmieszna. <laughs> I czytając, mimo że to jest słaba książka, to czytając ją dobrze się bawiłem. Także jeżeli chodzi o gatunek, uważam, że każda książka jest warta przeczytania, chociażby po to, żeby wyrobić sobie zdanie na jej temat, a ja jeszcze mam taką naturę badacza, że bardzo zaczyna mnie interesować coś, co jest bardzo krytykowane. I na przykład W roku 2006 Nagrodę Nobla w dziedzinie literatury otrzymał turecki pisarz Orhan Pamuk i tę sytuację zapamiętałem dlatego, że Pamuk w wyścigu po Nagrodę Nobla był faworytem i wygrał. To jest dość rzadka sytuacja, że ktoś, kto jest typowany na faworyta, zdobywa literacką Nagrodę Nobla. Natomiast rok później, w roku 2007, przyznanie literackiej Nagrody Nobla było bardzo krytykowane, ponieważ otrzymała ją brytyjska autorka Doris Lessing. Ona, otrzymując tę nagrodę, miała chyba 87 lat, więc to uznano za taki powrót do starej wersji, przyznawania tej nagrody, że to już daje się po prostu tak, jako taką nagrodę honorową tym starszym, niby zasłużonym pisarzom, że ona tak naprawdę nie pisze nic ciekawego. I to było tak bardzo krytykowane, że postanowiłem to sprawdzić. Wziąłem do ręki jedną jej książkę, to była powieść pod tytułem Alfred i Emily. To była książka, w której Doris Lessing próbowała przewidzieć, jak mogłyby się potoczyć losy jej rodziców, gdyby się nie związali. To rzeczywiście była słaba książka. Ale w pewnym momencie wróciłem do Doris Lessing, przeczytałem ileś jej, chyba 6 czy 7 jej książek i powiem Wam szczerze, ze wszystkich noblistów, których czytałem, a trochę ich czytałem, bo czytałem powieści Henryka Sienkiewicza, czytałem Patryka Modiano, czytałem Jean-Marie Gustave'a Le Clézio, czytałem Mo Yana, czytałem Kazuo Ishiguro, to ze wszystkich noblistów, mimo że najlepszą książką noblisty, jaką przeczytałem, to są Okruchy Dnia autorstwa Kazuo Ishiguro, to jest przepiękna książka, to jednak tym autorem, tą autorką, która zrobiła na mnie największe wrażenie, to była właśnie Doris Lessing. Przede wszystkim Doris Lessing urodziła się w brytyjskim imperium na terenie współczesnego Iranu, w brytyjskiej Persji, a dużą część swojego dzieciństwa spędziła w Rodezji Południowej, czyli na terenie dzisiejszego chyba Zimbabwe. Właśnie nie wiem do końca, czy to jest dzisiaj albo Zambia, albo Zimbabwe, nie znam za bardzo geografii Afryki Południowej. I Doris Lessing w swoich powieściach przede wszystkim porusza tematy związane z relacjami pomiędzy kolonizatorami a krajowcami. I na mnie jej opowiadania czy powieści rzeczywiście robiły wrażenie i mnie się mimo wszystko książki podobały, dlatego z mojej perspektywy uważam, że Nobel dla Doris Lessing był zasłużony. Zresztą, jeżeli macie ochotę, to napiszcie w komentarzu, czy chcecie, żebym omówił taką książkę. Czy na przykład ma to być zbiór opowiadań Mrowisko, czy jakaś inna, czy to powieść, czy zbiór opowiadań Doris Lessing. Myślę, że to byłoby ciekawe doświadczenie, ale też napiszcie w komentarzach, jeżeli coś takiego chcecie. Dalej. Popularny lub kochany bohater, którego nie lubisz. Jeżeli chodzi o książki, którymi się zajmuję, czyli w ciągu 2 lat istnienia kanału, to czytałem jedną książkę, w której rzeczywiście nie kibicowałem głównemu bohaterowi. Miałem nadzieję, że on przerżnie, że przegra, że straci, że zostanie zapomniany. Tylko że niestety była to powieść biograficzna, więc tak się stać nie mogło. Chodzi mi tutaj o Lenina autorstwa Ferdynanda Ossendowskiego.
A jeśli chodzi o bohatera, którego nie lubię, okej, tutaj pójdę na łatwiznę. Jest pewien człowiek, na którego temat powstało mnóstwo książek, który fascynuje innych, mnie też fascynuje, ale to jest człowiek, którego po prostu nie da się lubić. I mam nadzieję, że normalni ludzie nigdy nie będą go lubić. Tym bohaterem będzie naturalnie Adolf. Dalej. Autor, którego twórczość ci nie podchodzi. Z książek, które przeczytałem i omówiłem na kanale, na razie zdecydowanie nie podeszła mi twórczość Anthony'ego Beevora. Na razie przeczytałem i omówiłem jedną jego książkę, czyli D-Day, Bitwa o Normandię. Strasznie się męczyłem, czytając tę książkę, aczkolwiek od znajomych historyków wiem, że D-Day to jest ta książka, która akurat Anthony'emu Beevorowi nie wyszła. Więc mam nadzieję, że jak podejdę do innych pozycji w jego bibliografii, czyli przede wszystkim do drugiej wojny światowej, do Stalingradu, czy do Krety, bo akurat tą książką Anthony'ego Beevora, za którą teraz chciałbym się wziąć, jest książka o niemieckim desancie na Kretę, że to zrobi na mnie większe wrażenie. Jest pewien autor, po którego książki zdecydowanie bym nie sięgnął, ale to nie dlatego, że to nie jest gatunek, którego nie lubię, ale to dlatego, że po prostu tematyka, jaką ten autor się zajmuje, nie za bardzo mnie interesuje. I też jakoś nie bardzo pasuje mi sposób bycia tego człowieka, to jak się odnosi do innych. Raczej nie sięgnąłbym po książki Leszka Żebrowskiego. Po prostu źle mi się to kojarzy, tematyka jest nie dla mnie. Chyba że ktoś by mi zapłacił za to, żebym to rzeczywiście omówił, zrecenzował, to tak, ale tak z własnej woli jakoś ten autor mnie nie pociąga. Tak samo myślę, że byłoby małe prawdopodobieństwo, żebym sięgnął, poczytał książki profesora Grzegorza Motyki czy profesora Polita. Oni też zajmują, a to dlatego, że oni po prostu zajmują się działką, która mnie obecnie za bardzo nie interesuje, gdyż profesor Polit zajmuje się Japonią, a profesor Motyka zajmuje się Ukrainą. W ogóle bardzo polecam wywiad, jakiego profesor Motyka całkiem niedawno udzielił Piotrowi Zychowiczowi na kanale Historia Realna. Aczkolwiek myślę, że mógłbym przeczytać którąś z książek obu panów profesorów chociażby po to, żeby mieć podstawę do przeprowadzania wywiadów z tymi historykami, ponieważ zarówno pan profesor Motyka, jak i pan profesor Polit to są bardzo mądrzy ludzie, mają ogromną wiedzę i myślę, że przyjemnością byłoby posłuchać tego, co mają do powiedzenia. Okej, dalej. Wyświechtane motywy w książkach, których nie lubisz. Tutaj czytam za mało powieści, żeby się na ten temat wypowiadać. Powiedzmy tak.
Nie bardzo mi pasuje, kiedy czytam powieść związaną z detektywistyką, z szukaniem prawdy i ten główny bohater jest jakiś taki idealny, że on zawsze wszystko wie najlepiej, że tylko on coś zauważa, że nikt inny nie zauważa tego, co on, że tylko on potrafi w ten sposób kojarzyć fakty. No w ogóle fajnie jest, jeżeli takie książki są jeszcze okraszone jakimś tam humorem albo jakąś wadą głównego bohatera. Tutaj odwołamy się przede wszystkim do Sherlocka Holmesa. Okej, jest wybitnym bohaterem, ale też powiedzmy sobie, że Sherlock Holmes był bucem i pewne jego zachowania mi się nie podobały. Plus też Sherlock Holmes miał ogromną słabość, był morfinistą. I jest bohater, który ma słabość, ogromną słabość, tylko ta słabość jest akurat prześmieszna i ze względu na to też <laughs> uwielbiam te książki. Takim bohaterem jest Adrian Monk. Chodzi mi o serię książek Lee Goldberga na podstawie serialu Andy'ego Breckmana pod tytułem Detektyw Monk. W ogóle moja mama uwielbia detektywa Monka. I książki, które Lee Goldberg napisał o detektywie Monku, to są takie idealne odstresowywacze. To jest coś, przy czym rzeczywiście można się zrelaksować, przy czym można odpocząć, przy czym można się po prostu pośmiać. Tutaj to nie jest akurat scena książki, to jest scena z serialu, że w pewnym momencie detektyw Monk opowiada, kto dokonał zabójstwa, a przy okazji bardzo, ale to bardzo chce dobrać się do skóry pewnemu młodemu kelnerowi w restauracji, którego największym przestępstwem było to, że zrobił jedynkę w metrze. <laughs> Polski lektor fajnie to przetłumaczył, przeczytał, bo nie wiem, kto był tłumaczem, że w pewnym momencie on chce już mu zakładać kajdanki i mówi: idziemy, panie Sikawka! Także nie lubię, jak główny bohater jest taki wyidealizowany. Dalej. Popularna seria lub książka, której nie masz zamiaru czytać. No jeżeli chodzi o książki historyczne, to tak jak już powiedziałem, nie bardzo ciągną mnie do książek Leszka Żebrowskiego. Natomiast jeżeli chodzi o zwykłe powieści, to jest coś, po co raczej nie sięgnę, to jest coś, do czego bardzo jestem niechętny do sięgnięcia. Ale zanim Wam powiem, o co chodzi, to trochę słowo wstępu. Byłem niedawno w Thalii, w Bremerhaven. Thalia to jest taki niemiecki odpowiednik Empiku. Szukałem tam pewnej książki. Chodzi mi konkretnie o tę pozycję. Prüfungstrainer autorstwa Antje Piening. To jest książka farmaceutyczna, która rozwiązuje takie typowe problemy związane z tym, czym się zajmuje. Są rozdziały, to wygląda po prostu tak, że jest jakiś temat, są zadane poszczególne wydania, są zadane poszczególne pytania, są wyznaczone jakieś takie główne zagadnienia w tych pytaniach i są udzielane odpowiedzi. Odpowiedzi są oczywiście w języku niemieckim. Tematy tutaj są różne, to ja odwołam się do spisu treści, to będzie mi łatwiej niż pokazywanie.
Gdzie to jest? To są jeszcze skróty. O. Tak jak na przykład alergia, arterioskleroza, astma, doping, przeziębienie z grypą, wypadanie włosów, opryszczka, HIV, homeopatia, szczepienia. To jest zakup, o który poprosiły mnie dwie koleżanki, które są zainteresowane pracą w Niemczech, gdzie z jednej strony z tej książki można się dowiedzieć wielu fajnych rzeczy na tematy farmaceutyczne, plus druga rzecz, która jest ważna w przypadku tych koleżanek, to jest język, jakim została napisana ta książka, gdyż tutaj zawarte jest znaczne słownictwo, które bardzo pomaga w pracy w niemieckiej aptece. Przyznam się, że to właśnie z tej książki uczyłem się do mojego Fachspracheprüfung, czyli do egzaminu z języka fachowego, dzięki któremu mogłem uzyskać niemiecką Approbation, czyli nostryfikację dyplomu, dzięki czemu jestem dziś pełnoprawnym farmaceutą i mogę tutaj legalnie pracować i zarabiać, jak zarabia farmaceuta. Przy okazji tej książki, którą chciałem sprezentować koleżankom, kupiłem sobie jeszcze taki kubek Book Lover, plus zetknąłem się z czymś, czego tutaj w Bremerhaven absolutnie się nie spodziewałem. Otóż spotkałem się z książką, z autorką, będącą chyba obecnie naszym najważniejszym, najciekawszym autorem eksportowym. Wiecie co? Nie będę wam o tym mówić. Sami zobaczcie. Teraz kleję wam zdjęcie. Tak, nie mylicie się. To, co widzicie, to jest tutaj książka pod tytułem 365 dni, ten dzień autorstwa Blanki Lipińskiej. <laughs> Serio, to jest coś, czego tutaj się kompletnie nie spodziewałem. A kiedy powiedziałem o tym mojej znajomej, dla której pracuję, i pokazałem jej nawet fragmenty, który powstał na podstawie pierwszej części tej książki, to powiedziała mi, że ona ten film <laughs> oglądała ze swoim mężem na Netflixie i nie pamięta, kiedy ostatnio się tak śmiali. Także serią książek, po którą nie zamierzam sięgać, jest właśnie 365 dni autorstwa Blanki Lipińskiej. W ogóle nie wiem, czy pamiętacie, ale chyba w zeszłym roku Blanka Lipińska była zaszczycona tym, że film na podstawie jej książki otrzymał niezwykle prestiżową nagrodę filmową, a mianowicie Złotą Malinę. Złotą Malinę w kategorii najgorszy scenariusz. I to według Blanki Lipińskiej był powód do dumy. Nie oceniam.
Okej, co mam dalej? Ostatnie pytanie. Mówi się, że książka zawsze jest lepsza od wersji kinowej, ale która adaptacja jest lepsza niż książka? Na ten temat w tym nagraniu już dziś odpowiadałem. Na to pytanie odpowiedź może być tylko jedna. Naturalnie Czterej Pancerni i Pies. Słuchajcie, dawno nie oglądałem serialu, pamiętam parę odcinków z tego, jak byłem dzieciakiem, ale to było coś niezwykle pasjonującego. Kiedy ja byłem dzieckiem, to każdy chciał być Jankiem Kosem. Tak jak potem wiele osób chciało być Jamesem Bondem, tak w czasach mojej młodości wielu chłopaków chciało być Jankiem Kosem, natomiast nie będę znowu męczyć tego, co mówiłem na temat tej książki. Jeżeli chcecie, jeżeli jesteście masochistami, proszę bardzo, możecie do niej zajrzeć. Dla mnie to było kiepskie doświadczenie i już do tej książki wracać nie zamierzam. Jeżeli chodzi o ekranizację, to tutaj może nie lepsza, ale naprawdę porównywalna z książką jest ekranizacja Władcy Pierścieni. Tak jak pierwsza część jest naprawdę świetnym filmem, podczas gdy książka już trochę mniej. Jeśli chodzi o Władcę Pierścieni, u mnie tak. Ujmę to tak. Bractwo Pierścienia zdecydowanie dla Petera Jacksona. Dwie wieże zdecydowanie dla Johna Tolkiena. Powrót Króla dałbym remis. Jeszcze jakieś fajne ekranizacje? Myślę, że nie. Ewentualnie, jeżeli potraktujemy pewien wycinek historii jako ekranizację, to myślę, że wybitnym przedstawieniem ostatnich dni Adolfa jest film z 2004 roku pod tytułem Upadek i po prostu prześwietną rolą Bruno Ganza, plus z chęcią, jak już będę po książce Rotmistrz autorstwa Mariana Zacharskiego, generała Mariana Zacharskiego, czyli najsłynniejszego szpiega epoki PRL-u, to z chęcią odniósłbym się do tego, jak historia majora Sosnowskiego została zekranizowana, bo jest na ten temat nie tyle film, co widowisko, a mianowicie major Sosnowski jest bohaterem bardzo ciekawego odcinka Sensacji XX wieku, odcinka pod tytułem bodajże Krew, miłość, zdrada, w którym w rolę majora Jerzego Sosnowskiego wcielił się Mikołaj Roznerski i wbrew wszystkiemu naprawdę zagrał tę rolę bardzo fajnie. Nie pamiętam, jak się nazywała aktorka, która w tym widowisku grała Benitę von Falkenhayn, ale muszę powiedzieć, że to jest po prostu, to jest śliczna kobieta. Nie dość, że świetnie gra, to jeszcze jest ozdobą tego filmu, tego widowiska, przepraszam. <laughs> Także jeśli chodzi o Unpopular Opinions, tak, to tyle z mojej strony. Plus Jeżeli Pan to ogląda, to do wykonania tego zadania, do nagrania podobnego tagu nominuję pana Pawła Staszczaka z kanału Paweł Historyk. Także to tyle ode mnie. Mam nadzieję, że mój materiał się Wam podobał. Jeżeli tak, to zostawcie pod tym filmem pozytywną ocenę oraz napiszcie komentarz. Jeżeli macie ochotę śledzić moją twórczość, kliknijcie także przycisk subskrypcji. Zajrzyjcie także na mój fanpage na Facebooku oraz odwiedźcie moją biblioteczkę na Lubimy Czytać, są one podlinkowane w opisie. Dajcie też znać w komentarzach jeszcze, jakie tematy Was interesują, jakie książki mi polecacie, jakie chcecie, żebym przeczytał. Dajcie na przykład znać, czy chcecie, żebym na przykład zajął się twórczością Doris Lessing, czy mimo wszystko, jeżeli takie będzie Wasze życzenie, jestem w stanie czytać nawet Leszka Żebrowskiego. Także napiszcie o tym w komentarzach. Bo jak wiecie, ja nie jestem historykiem wykształcenia, ja jestem farmaceutą, historią pasjonuję, historii się cały czas uczę i dla mnie każda taka przeczytana książka to jest kolejny impuls do rozwoju, z każdą książką wiem więcej i też dzięki temu mogę się z Wami tą wiedzą dzielić w ten sposób najlepszy, w jaki potrafię. Także to tyle ode mnie. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym materiale, w którym, z góry zapowiadam, szykuję Wam kolejną niespodziankę. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!